Jak rapował hip-hopowy klasyk, bo to Polska, nie elegancja Francja.
Ale dziś przeniesiemy się do Wersalu.
Serial Killers, zapraszamy. No i cóż, no i cóż, no i cóż. Dziś będziemy rozmawiać o serialu Maria Antonina. To jest jedna z największych serialowych europejskich premier ubiegłego roku. Obecnie możemy ją oglądać na Canal Plus i Canal Plus Online. I to jest nowe dzieło Debry Davis, współscenarzystki filmu Faworyta w reżyserii Yorgosa Lanthimosa. No i tutaj Debra Davis <laughs> wraca do świata możnych, bogatych, widzianego oczyma kobiet.
Tak, wszystko co powiedziałeś jest prawdą. Ja jestem wielką fanką seriali historycznych, w ogóle filmów historycznych, w ogóle historii. I ja się zawsze cieszę, jak się coś takiego pojawia na horyzoncie i możemy oglądać. I ja uważam, że jest duże zapotrzebowanie na seriale historyczne ogólnie. Widzieliśmy film Sofii Coppoli, prawda? Widzieliśmy Faworytę, widzieliśmy Wielką, więc pytanie, czego się można spodziewać po tej kolejnej produkcji? I muszę powiedzieć, że byłam zaskoczona, bo ja się trochę spodziewałam Wielkiej, a to się okazało bardzo klasycznym takim serialem, który można porównać bardziej do, nie wiem, na Netflixie była Cesarzowa o cesarzowej Sisi, austriackiej cesarzowej, czy nie wiem, Młoda Wiktoria, o królowej Wiktorii, <laughs> angielskiej królowej. I jest to bardzo klasycznie opowiedziany serial. Nie ma tam żadnych jakichś takich specjalnych fajerwerków stylistycznych, albo nie ma jakiegoś takiego groteskowego humoru, co właśnie fani na przykład Wielkiej czy Faworyty mogą uważać, że o, okej, trochę się zawiedliśmy, ale ja na przykład bardzo lubię klasyczne rzeczy.
No to teraz będzie krótka notka rodem z Wikipedii. Maria Antonina, córka austriackiego cesarza Habsburga, która w wieku 14 lat została wydana za mąż za króla Ludwika XVI. Musiała przeprowadzić się z rodzinnego domu do Wersalu i nigdy więcej nie zobaczyła już swoich rodziców. No i trafia do świata, w którym wszyscy jej nienawidzą, wszyscy knują intrygi, najchętniej pozbyliby się jej z dworu.
Mhm.
No i Maria Antonina musi walczyć, działać.
Tak, tak, to jest kolejny serial o kobiecie, arystokratce, <laughs> która jest wrzucona w bardzo wrogie środowisko, nieprzychylne jej, no i trochę powiedzmy przejechana przez patriarchat. No i tak jak już wymieniłam te poprzednie seriale, które też opowiadają bardzo podobną historię, ja muszę powiedzieć, że ja bym wolała może troszeczkę inne inne podejście. W tym sensie, że oczywiście historie o złym patriarchacie zawsze są na propsy, ale jeżeli już to jest kolejna produkcja, która dokładnie w ten sam sposób podchodzi do tematu, jest to już troszeczkę nużące, aczkolwiek jest tam też dużo różnych takich dramatów interpersonalnych, że tak powiem, jakichś miłostek, knucia za plecami i tak dalej, co dodaje tej historii jakby dodatkowy walor, powiedzmy, więc to nie tylko jest to, że właśnie piękna, niewinna osoba jest właśnie przejeżdżana przez patriarchat, ale tam ona też powiedzmy w pewnym momencie bierze jakby lejce w swoje ręce i zaczyna tam powiedzmy też knuć i spiskować.
Walor.
O.
No nie ma co ukrywać, że Maria Antonina nie ma najlepszego PR-u.
No nie.
Stereotypowy wizerunek ostatniej francuskiej królowej to jest po prostu bogata, zepsuta arystokratka, która żyje w swoim świecie pełnym pięknych strojów, mnóstwa jedzenia, imprez. No i co? Czy serial w takim razie próbuje w jakiś sposób zmienić ten wizerunek? Bo ja się spotkałem z takimi określeniami, że chcą pokazać Marię Antoninę jako pierwszą francuską influencerkę. Z kolei jeden z dziennikarzy napisał, że to jest królowa ruchu Girl Power. Jak byś się odniosła do tego?
No, odniosłabym się do tego tak, że już Sofia Coppola próbowała coś takiego zrobić w swoim filmie Maria Antonina. Bardzo lubię ten film. On ma swój specyficzny styl i wiem, że są fani tej produkcji i też przeciwnicy. Wydaje mi się, że ten serial nie do końca dowozi, to znaczy, no, to jest pierwszy sezon, zdaje się. Mamy 8 odcinków, które jakby opisują ten pierwszy etap jej życia na dworze. Więc można powiedzieć, że Maria Antonina jeszcze nie znalazła swojej pozycji, tak? Ona cały czas szuka, ona cały czas próbuje jakoś się odnaleźć. Jeszcze tego, z czego, tak, nie ma tego, z czego Maria Antonina zasłynęła, tak, zasłynęła później, czyli właśnie te po prostu hazard, stroje, peruki, romanse i to wszystko i niesamowite imprezy.
To jest Origins Maria Antonina. Maria Antonina Geneza. Romanse.
No, Maria Antonina jest jej przypisywany słynny cytat, tuż przed rewolucją francuską miała powiedzieć: nie mają chleba, dajcie im ciasta.
Podobno mylnie przypisywany.
To jest podobno nieprawda, nie powiedziała tego nigdy, ale i też rzeczywiście, jeżeli chodzi o historię, to też nie było tak źle z nią, bo na nią jakby zrzucono, że jej właśnie imprezy, zabawy, stroje i to wszystko było tym, co spowodowało bankructwo Francji <laughs> i biedę ludzi. To jest nieprawda też. Ja bym chętnie zobaczyła jakąś historię z późniejszego etapu jej życia, bo tak jak mówię, film Sofii Coppoli już troszeczkę ten okres jej życia jakby nam pokazał. Natomiast to, co się działo dalej, chętnie bym też zobaczyła i mam nadzieję, że może po prostu w nowym W następnych sezonach twórcy właśnie będą opowiadać tą historię.
No, z tego, co wyczytałem, serial podobno jest zaplanowany na 3 sezony, więc trzymamy kciuki, aby te kolejne sezony powstały.
O,
No więc pora porozmawiać o twórczyni głównej roli, czyli Emilii Schüle, niemieckiej aktorce, znanej Wam prawdopodobnie z takich tytułów jak Stacja Berlin czy Treadstone.
tak. Mhm.
Tutaj taka ciekawostka w ogóle, wyczytałem, że podobno Emilia Schüle, kiedy pierwszy raz poleciała do Paryża na przymiarki kostiumów, poczuła się trochę jak Maria Antonina, ponieważ dookoła niej krzątali się filmowcy <laughs> mówiący głównie po francusku.
Mhm.
Wszyscy traktowali ją troszeczkę jak popychadło, mówili: załóż tę sukienkę, teraz tę sukienkę i tak przez 12 godzin w ciągu dnia.
No. Mhm.
I czuła rzeczywiście wyobcowanie i alienację, której mogła doświadczyć Maria Antonina, kiedy pojawiła się w Wersalu.
No. Mhm. Mhm.
No i pytanie, jak wypada aktorka w tej kreacji?
Ja muszę powiedzieć, że ja pierwszy raz ją widzę, nie widziałam jej nigdy wcześniej. Ona jest prześliczną młodą osobą, więc to jest też bardzo miłe. I też ta jej uroda jest wygrana, prawda? Jest ten wątek, że ona nie może się ze swoim mężem do końca jakby dogadać na początku i to jakby wynika z tego, że on jest trochę, on jest nieśmiały, w sensie Ludwik XVI wtedy jeszcze następca tronu. I tak za bardzo właśnie jest onieśmielony jej postacią i że po prostu nie może nawet nic do niej powiedzieć. Co jest też jakby ciekawe i możliwe i widzę tą aktorkę i myślę sobie, no tak. <laughs> Ona jest bardzo dobra.
Mhm.
To jest kawał roli do zagrania, prawda? I rzeczywiście, tak jak już mówiłam, znowu się odwołuję do Marii Antoniny filmu Kirsten Dunst, która no tak, dokładnie, no bo no tak, no bo to jest dokładnie o tym samym, prawda?
Trudno chyba w ogóle pozbyć się, nie? Tej Sofii Coppoli z tyłu głowy.
Ale to też jest okej, bo tak jak już mówiłam, to jest bardzo klasycznie opowiedziana historia, mimo właśnie scenarzystki Faworyty i Wielkiej. Nie, Wielkiej ona nie jest, tak, ona, tak, tak, podzielili się.
Tylko, nie, to Tony McNamara. Współscenarzysta faworyty, podzielili się. Jeden wziął Katarzynę Wielką, a
Tak.
Debra wzięła się za Marię Antoninę.
Tak. No, więc tutaj to jest takie właśnie klasyczne, więc jeżeli komuś naprawdę nie podeszła Maria Antonina Sofii Coppoli, no to to jest absolutnie to, co powinno się spodobać.
No, zwłaszcza, że production value w serialu jest wysokie. Myślę sobie, że kostiumy, wnętrza, widać, że czuć pieniądz, fontanna pieniędzy wylała się na produkcję serialu.
Kostiumy i wnętrza są przepiękne. Tak. Tak. Zdecydowanie jakby i wnętrza widać, że to jest w tych miejscach kręcone, w których powinno być. Jest stosunkowo mało CGI, co też jest w porządku. I jest, właśnie kostiumy są bardzo, bardzo ładne, no te peruki, jakby cała ta oprawa. Jedyne, co mi brakowało, znaczy, ale to jest W wielu filmach historycznych, nie tylko w tym, że było za mało ludzi.
Mhm.
W tym sensie, że to jest oczywiście Wersal, więc tam po prostu powinno się roić od sług, dworzan i innych właśnie pań w wielkich perukach i panów też w wielkich perukach.
Mhm.
A troszeczkę tak mi wieje pustką. To ja rozumiem, bo to jest też kwestia właśnie budżetowa, bo to trzeba ubrać tych ludzi i zatrudnić statystów i tak dalej. Ale jakby jak się przyzwyczaję do tego, że jednak jest tam trochę pusto, to potem już się wchodzi w tą historię, już po prostu przestawałam myśleć o tym, że tam jeszcze powinno być z 10 osób naokoło królowej. No tak.
No, a aktorzy swoją charyzmą wypełniają cały ekran.
Ale aktorzy... Nie, aktorzy są przyzwoici. Właściwie to ja chyba muszę powiedzieć, że ja najbardziej tego Ludwika XVI lubiłam z tych wszystkich postaci naokoło Marii Antoniny.
Mhm.
Jakiś taki mi się wydał, nie wiem, ludzki, tak, mało królewski, tak.
Ludzki. No dobrze, no cóż, powiedzieliśmy o tym, że to jest serial, który może stanowić alternatywę dla ostatnich, tak to nazwijmy, produkcji kostiumowych, w których obserwujemy świat możnych i bogatych, świat arystokracji oczami kobiet.
Mhm.
I to jest chyba właśnie taka produkcja, którą można obejrzeć sobie rodzinnie. Że jeżeli na przykład Faworyta mogła być zbyt odjechana i wykręcona, tak na przykład tutaj Maria Antonina, mamę, ciocię, babcię możemy posadzić razem przed telewizorem i oglądać.
Tak, tak, tak. Tak, bo właśnie, bo tam jest jakby jest nacisk na te dramaty międzyludzkie, na romans, na właśnie na miłość, na intrygi dworskie. Jakby jeżeli się lubi takie produkcje, no to to jest dokładnie w punkt, to dostarcza to, co powinno. No.
Czyli tak Bridgertonowie. To jest może punkt odniesienia?
No Bridgertonowie tak. No Bridgertonowie mieli tak jakby trochę element fantazji. Tutaj jest jakby oparte, to wszystko jest na prawdziwych wydarzeniach. Oczywiście, no ja lubię historię, więc to zawsze się do tego czepiam, że nie jest dokładnie tak jak w historii, różne wydarzenia są przemieszane, ale wiem o tym dobrze, że po prostu to nie jest film dokumentalny o Marii Antoninie, tylko film, serial fabularny, więc twórcy mają prawo sobie pozmieniać, jak im się podoba. I fajnie.
I fajnie, porozmawialiśmy sobie o serialu Maria Antonina, który możecie obejrzeć na Canal Plus i Canal Plus Online.
Piszcie w komentarzach, czy oglądacie, jak wam się podoba, a my się żegnamy. Do widzenia!
Kłaniamy się nisko.